Chciałbym zaprezentować Wam kaski z grupy Race. Są to kaski dedykowane zawodnikom. Jak wiemy, zawodnicy pokonują trasę giganta czy slalomu z dużo większą prędkością niż amatorzy jeżdżą po stokach narciarskich. Jest to bardzo specyficzny kask, którego budowa zawiera kilka ciekawych technologii. Przede wszystkim zaczynając od góry kasku. Tutaj w centralnej części płat czołowy i płat skroniowy zostały dodatkowo wyposażone w system V P D, czyli materiał, który P O C wykorzystuje w ochraniaczach, e, oraz włókna aramidowe. Ma to na celu zabezpieczenie tych stref najbardziej narażonych na uderzenie od tyczki, e, którą e, jako pierwszą przeszkodę napotyka narciarz na trasie giganta. Kask jest e, wyposażony w rewolucyjną technologię e, regulacji rozmiaru, czyli nazywa się to Race Lock. Jest to regulacja rozmiaru, która jest całkowicie zintegrowana z kaskiem, a przy tym spełnia normę F I S M i jest dopuszczony do startu w zawodach. Dodatkowo mamy sprzączkę magnetyczną Fidlock oraz możemy do tego kasku zamontować gardę Maxilla Breakaway, która ochroni naszą twarz przed tyczkami.